Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w tym materiale. Tak jak po tytule widzieliście, chciałbym Wam czymś się pochwalić. Zapraszam do zaobserwowania profilu mojego firmowego, zaobserwowania tego kanału i zapraszam na ten materiał. Pozwoliłem, moi drodzy, sobie spocząć na tym jakże wygodnym fotelu. Chciałbym Wam przedstawić mój sklep. Sklep, który założyłem. Tutaj wyświetla Wam się informacja o jego adresie f w studio sklep kropka p l. Chciałbym Wam w tym materiale opowiedzieć w ogóle, po co założyłem ten sklep, co na nim się znajduje, co na nim będzie się znajdowało i co będziecie mogli po prostu na nim y, kupić. Także bardzo Was zachęcam do obserwacji profilu i zapraszam Was na tą jakże piękną prezentację. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy na stronie głównej tego sklepu. No i oczywiście tutaj możecie przeczytać, co jest dostępne i co nas najbardziej... O, tutaj o mnie też możecie przeczytać, jeśli macie na to oczywiście ochotę. No i wchodzimy do zakładki, która najbardziej nas interesuje, czyli to, co w tym sklepie możecie kupić. Na razie są cztery kategorie: luty i presety, pozostałe, szkolenia oraz voucher. Jeśli chodzi o luty i presety, chciałbym Wam, moi drodzy, zaprezentować moje autorskie presety do fotografii ślubnej i nie tylko, oraz luty na tą chwilę H L G, które stworzyłem. Też są to moje autorskie luty i przy zakupie dostajecie, przy zakupie dostajecie dwa luty, jeden taki neutralny do kolejnej edycji, tak jakby, a drugi lut ślubny, który cały czas używam w moich filmach z branży właśnie ślubnej. Jeśli chodzi o presety, no to tutaj macie kilka przykładowych zdjęć, jakie efekty możecie uzyskać. Oczywiście to są takie jakby parametry wyjściowe, a żeby uzyskać taki efekt, no trzeba tam troszeczkę jeszcze popracować nad suwakami, dlatego że sytuacja oświetleniowa być może nie będzie identyczna, wręcz powiem, że jestem pewny, że nie będzie taka sama na moich fotografiach, na warunkach, jakie ja miałem, w porównaniu do tego, co wy macie, więc tam lekkie korekty jak najbardziej wchodzą w grę. Jest tutaj pięć presetów. Dalej, co mamy? Pozostałe. Tutaj przygotowałem trzy dokumenty, które pomagają dla wykonawcy, czyli dla filmowca i dla fotografa współpracę z parą młodą. I mamy tutaj dokument z pytaniami do pary młodej, mamy dokument z informacjami organizacyjnymi dnia ślubu oraz gratis dla filmowców ankieta filmu ślubnego, czyli tutaj młodzi tak jakby troszeczkę też decydują o tym, jak ten film powinien wyglądać. Szkolenia Przeprowadzam konsultacje online oraz osobiste, osobiste na terenie Szczecina. Możecie je zakupić, cena za jedną godzinę. Oraz voucher, czyli możecie kupić voucher i podarować go na przykład bliskiej osobie na sesję u mnie o wartości czterystu złotych. To, moi drodzy, znajduje się aktualnie w moim sklepie. Co dodatkowo jeszcze będę chciał zrobić? Na pewno ten sklep będzie rozwijany. Z czasem będą pojawiały się kolejne produkty, kolejne luty, presety i tak dalej. Co chciałbym zrobić? Napisać pięć e-booków. Chciałbym napisać te e-booki w taki sposób prosty, zwięzły i oczywiście na temat. Tak jakbym do Was mówił po prostu do kamery, czyli te zdania będą po prostu takie no, no proste. Tutaj nie oczekujmy zbyt wiele, natomiast będzie wiele informacji o moim workflow. Jakie to będą kursy? Podstawy fotografii, podstawy filmowania, to będą dwa kursy. Kolejnymi dwoma będzie kurs z mojego workflow fotografii ślubnej oraz mojego workflow z filmowania ślubnego jako operator solo oraz też jak rozdzielać pracę dla drugiego operatora. Piątym e-bookiem, myślę, że to jest bardzo ciekawy e-book dla wszystkich, którzy chcą wejść w branżę ślubną, czyli jak zdobyć tego pierwszego klienta. I chciałbym Wam to opisać i opowiedzieć na moim przykładzie i będzie tam fajnie opowiedziane, jak udało mi się zdobyć tego pierwszego klienta i jak pozyskać kolejnych klientów. Co mogę sobie powiedzieć? No, fotografią zajmuję się od dwa tysiące dwudziestego roku, filmowaniem rok później. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim wykonałem swoje pierwsze zlecenie z branży ślubnej, a w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zwolniłem się z etatu i żyję z tego. Także myślę, że czas krótki, ale już mam coś do powiedzenia, dlatego chciałbym Wam zaproponować moje produkty, które będziecie mogli niebawem kupić. Subskrybujcie kanał, zostawcie obserwację, będę na pewno informował Was o postępach. Na tą chwilę ważne było dla mnie to, żeby ten sklep po prostu ruszył, jest on aktywny, można tam zakupić, zapłacić, są podpięte płatności blikiem, przez różne banki i tak dalej. Wszystko oczywiście bezpieczne za pośrednictwem Przelewy dwadzieścia cztery. Nie jest to żaden, żadna promocja, po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że wszystko tutaj jest zrobione zgodnie ze sztuką. Odnośnie jeszcze e-booków. Piąty e-book, czyli jak zdobyć tego pierwszego klienta z branży ślubnej. Będzie on oczywiście dostępny oddzielnie do zakupu, ale na początku, kiedy będzie dostępny e-book ślubny, będę chciał go wrzucać po prostu w gratisie przez na przykład, nie wiem, pierwszy miesiąc, zobaczymy Ale to na pewno będę Was o tym wszystkim informował. Co do sklepu, e, jeszcze raz mogę Wam go pokazać, moi drodzy. Jest on prosty, zwięzły i na temat. Szata graficzna pozostawia na pewno wiele do życzenia. Możecie napisać w komentarzach, kto mógłby zrobić to lepiej. Setki osób na pewno się znajdzie. Natomiast ja jestem zadowolony i dumny z siebie, dlatego że stworzyłem go od A do Z samemu. Siedziałem nad tym, no myślę, że około tydzień czasu, po kilka godzin. No i udało się. Udało się, jest sklep, jest moje konto, koszyk, o mnie kontakt, możecie napisać do mnie wiadomość, możecie do mnie zadzwonić. Także wszystko tutaj jest tak, jak powinno być. No, koszyk pusty i tak dalej. Także mam nadzieję, że będą tutaj produkty, które faktycznie dla Was się sprawdzą, będziecie zadowoleni z zakupu. No i nie pozostało mi nic innego, jak rozpocząć pracę nad pisaniem tych e-booków i działać po prostu z tym. Jeśli chodzi o ten sklep, on będzie sukcesywnie rozwijany nie tylko w kwestii fotografii i filmowania, ale ogólnie też szeroko pojęta branża ślubna. I, i w planach jest bardzo dużo. Myślę, że tutaj też będzie fajny content z tego na tym kanale. Nie chcę Wam tutaj spoilerować, natomiast no naprawdę fajne rzeczy będą tutaj się działy. Sporo pomysłów i tylko po prostu potrzebujemy na to czasu i trochę poświęcić pracy. No tutaj widzicie napisanie pięć e-booków, rozwój tego sklepu w troszeczkę innej płaszczyźnie. Naprawdę to jest totalnie, totalnie inny produkt to będzie. Taki, że no myślę, że tutaj dla też klientów e, będzie on satysfakcjonujący. Tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o mój sklep i produkty, które aktualnie są. E, subskrybujcie kanał, no nie, nie chcę tutaj powtarzać, ale e, dostaniecie po prostu jakieś kody, jak będziecie oglądać te materiały, w tych materiałach e, będą wrzucone kody rabatowe, które będziecie mogli wykorzystać na zakup jakichś produktów. No i moi drodzy, tyle o sklepie. Mam nadzieję, że zajrzycie, chociaż podlinkuję Wam na dole link do tej strony internetowej. No i oczywiście zachęcam Was tutaj skorzystania również z moich usług, z filmowania i fotografii. Pamiętajcie, że YouTube'a robię hobbystycznie. Sporo fajnych materiałów pojawiło się już na tym kanale w ostatnim czasie, branżowych. Opowiedziałem o swoim sprzęcie, opowiedziałem, jaki sprzęt ja proponuję na start w branży ślubnej. Także każdy znajdzie coś na pewno dla siebie. Tyle o sklepie, tyle tytułem tej części filmu i zapraszam Was na drugą część tego materiału, gdzie pokażę Wam, jak przygotowuję się do zlecenia. Pozdrawiam! Moi drodzy, tutaj na tym etapie ja zakończę ten film, nie chcę Wam przedłużać. Nagrałem jeszcze jeden materiał, chciałem wrzucić dwa, dwa tak jakby tematy do jednego filmu, ale ten film po prostu byłby za długi, także w tym momencie z Wami się żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!